Dzień dobry moi drodzy, z tej strony jak zwykle wasza Polishnotes i witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z radami, lifehackami, jak przetrwać ten rok szkolny i akademicki. Niektóre będą bardzo proste, zdawać się mogą banalne, ale są naprawdę bardzo łatwe do wprowadzenia i naprawdę działają. Także naprawdę wypróbujcie je na sobie i sami zobaczycie różnicę. Zapraszam. Założę się, że naprawdę wielu z Was nie robi sobie rozgrzewki przed nauką, po prostu siadacie i się uczycie, a to nie jest do końca dobre, ponieważ dzięki prostemu trikowi możecie uczyć się jeszcze bardziej efektywnie, być bardziej produktywnym, a przede wszystkim przestać się dekoncentrować. Jak to zrobić? Jest bardzo łatwa technika. Siadając do nauki, poświęć chwilę na policzeniu od stu do zera, ale skacząc sto trzy, czyli sto dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt jeden i tak dalej. Musisz się na tym skupić po prostu na maksa, a przy liczbie zero będziesz już rozluźniony, skupiony i możesz przejść do nauki. Kolejna rozgrzewka, która sprawia, że mój umysł pracuje dwa razy szybciej i doskonale przygotowuje mnie do długiej nauki, to tworzenie zdań, nawet całych historii, w których wszystkie słowa zaczynają się na tę samą literę. Czyli na przykład Ruda Radosława rozebrała rychle radosnego Radziwiłła rankiem. Warto się postarać, żeby zdania były jak najdłuższe. Ich sens zupełnie nie ma znaczenia, nawet dobrze, gdy będą zabawne, ponieważ w dobrym humorze na pewno lepiej nam się uczy. Zabawa w rymy też jest sprytnym sposobem na rozgrzewkę. Można też tworzyć zdania, których słowa zaczynają się na ostatnią literę wcześniejszego słowa, czyli na przykład koniec cygara atrakcyjnie eksplodował. I takie rozgrzewki można również przeprowadzić w języku obcym. Wystarczy się do tego przekonać i spróbować, a naprawdę różnica będzie ogromna. Jeśli chcesz uczyć się szybciej, efektywniej, mieć dla siebie więcej czasu i na swoje przyjemności, musimy porozmawiać o muzyce. Wielu z Was słucha muzyki podczas nauki. Zwykle jednak są to piosenki, które bardzo lubicie, są to piosenki radiowe, piosenki, które są powiedzmy takie chwytliwe, że po prostu po chwili nauki rozpraszacie się i nucicie je pod nosem. A to nie o to w tym wszystkim chodzi. Jak temu zapobiec? Wystarczy, że ustalimy sobie jedną zasadę. Muzyki, którą kochacie, która <laughs> Was aż po prostu woła, żebyście zaśpiewali razem z muzyką. Tą muzykę zostawiamy na jazdę do szkoły, na jakieś tam spacery, po prostu poza miejscem nauki taką muzykę jak najbardziej słuchamy, ale jeśli już się uczymy i koniecznie musicie mieć muzykę, to postawcie na muzykę filmową. Może to być muzyka z waszego ulubionego filmu animowanego. Ta muzyka jest naprawdę świetna, bardzo dobrze pomaga się skoncentrować. Świetnie również radzi sobie muzyka lo-fi hip-hop. Również takie playlisty są dostępne na YouTubie, warto sobie włączyć taką i spróbować się uczyć przy takiej muzyce.
Jeśli zaś w Twoim miejscu nauki lub około miejsca nauki jest strasznie głośno, jest rodzeństwo, są rodzice, jest wydzierający się pies, łatwo się od tego odciąć. Nie wiem, czy wiesz, ale w każdej aptece są dostępne zatyczki, stopery i to wszystko za mniej niż dwa złote, a możecie mieć ciszę, święty spokój. Naprawdę warto sobie poeksperymentować z muzyką lub bez, ze stoperami lub bez, jak Wam jest wygodniej się uczyć. Zwykle stoperów używają osoby, które są na jakichś takich trudniejszych kierunkach, jak medycyna czy prawo, dzięki temu mogą się skupić w stu procentach, a dzięki temu również zaoszczędzić trochę czasu na własne przyjemności. Pewnie każdy to wie, ale podczas nauki telefon musi iść raus. Nie musicie go od razu wyrzucać przez okno, ale warto przekazać go choćby jakiemuś członkowi rodziny, mamie, tacie, psu, żeby ta osoba go schowała i żebyście nie wiedzieli, gdzie go schowała, żeby po prostu po ten telefon nie sięgnąć. Jeśli nie macie nikogo pod ręką, to po prostu schowajcie w jakimś miejscu innym niż biurko lub łóżko, ponieważ jeśli dacie na łóżko, to będzie Was do tego łóżka korciło, a to jest jeszcze gorsze niż jakbyście ten telefon zostawili przy biurku. Ja na przykład swój telefon chowam w szafie, w pudełku na paski. Jest to takie nieoczywiste miejsce i na pewno podczas nauki nie będę tej szafy otwierać, żeby tam ten telefon wyjąć. Ale telefon to przecież nie wszystko, zostaje jeszcze komputer, który nieraz nam się przydaje do nauki i trzeba go mieć pod ręką. Jednakże jeśli chcemy, żeby media społecznościowe były ograniczone, żebyśmy mieli święty spokój, mogli się skoncentrować i pouczyć, to jest świetna aplikacja, bym powiedziała rozszerzenie na Google Chrome, nazywa się Stay Focused i ustalacie sobie tam, ile czasu przeznaczacie dziennie na media społecznościowe i jeśli ten limit się Wam wykończy w ciągu dnia, to ta strona jest zablokowana aż do dnia następnego. Super sprawa, jeśli stwierdzacie, że za dużo czasu spędzacie na media społecznościowe, a dodatkowo możecie sobie również zaoszczędzić mile widzianych rozproszeń podczas nauki. Kolejna rada, bardzo ważna, jeśli lubisz mieć żarełko podczas nauki, to miej je od razu przy sobie. Przynieś je do swojego pokoju, na biurko, zanim jeszcze rozpoczniesz naukę, ponieważ założę się, że będzie tak, że będziesz się uczyć, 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 będziesz głodny, więc wyjdziesz do lodówki i przy tej lodówce się siedzi, się myśli, co by się chciało i w ogóle, i marnuje się swój cenny czas. Także całe jedzenie przygotowujemy przed nauką, ląduje ono na biurku i już więcej do kuchni nie wracamy. I to samo się tyczy picia. Pamiętajcie, żeby zawsze mieć butelkę wody na biurku. Najlepiej, żeby była ona jednak z daleka od książek, żeby nic się nie zalało, ale butelka wody musi być.
Jako przekąska do nauki gorąco polecam albo gorzką czekoladę, ponieważ jest bardzo zdrowa i pomaga nam się skoncentrować, bądź dla dawki energii sięgnijmy po orzechy, mieszanki studenckie, tego typu rzeczy. Są również takie mieszanki w jednorazowych opakowaniach, które możecie nawet ze sobą do szkoły zabrać, takie na przykład mam ja. Także warto się właśnie w takie rzeczy zaopatrzyć. Mija kolejny rok, a Ty nadal nie potrafisz się zorganizować. Pytasz się całą klasę, co było, co kiedy jest, potem sobie zapiszesz, potem gdzieś tą kartkę zapisaną wyrzucisz i nadal nie wiesz, co, kiedy masz się czego uczyć i w ogóle co się dookoła Ciebie dzieje. Także to jest właśnie ten moment na sięgnięcie po kalendarz. Kalendarzy na naszym rynku jest coraz więcej, są coraz bardziej atrakcyjne, coraz bardziej spersonalizowane i nie muszą one kosztować fortuny. Jeśli jeszcze do końca nie jesteś przekonany do kalendarza, kup sobie taki tani i stwórz sobie taki system zapisywania. Ważne, żeby pamiętać o tym kalendarzu, żeby go nie olewać i faktycznie w nim zapisywać i naprawdę różnica w naszej organizacji będzie przeogromna. Tylko wystarczy wybrać kalendarz, który będzie dla Was najwygodniejszy. Są kalendarze grubsze, cieńsze, łatwiejsze do spersonalizowania, bądź już z jakąś rozkładówką, której musimy się trzymać. Wybór zależy od Ciebie. Jeśli macie tendencję do zapominania wszelkich rzeczy, które nosicie w plecaku, czy jest to praca domowa, czy jest to zeszyt ćwiczeń, czy jest to zbiór zadań, czy są to jakieś inne ważne rzeczy, jest na to bardzo prosta rada. Jeśli macie tablicę korkową magnetyczną, wystarczy jedna karteczka, żeby się doskonale zorganizować. Na tej karteczce zapisujecie, co potrzebujecie codziennie bądź raz na jakiś czas zabrać. Warto użyć jakiegoś chwytliwego hasła, nazwać siebie leniem czasami, oczywiście, żeby po prostu ta karteczka przyciągała wzrok. Może być pstrokata, może być mała, może być gigantyczna. Mój korepetytor na przykład miał ogromną kartkę na szafie, żeby wziąć się do roboty i ruszyć dupę z łóżka. Wy możecie zrobić sobie taką samą. Ja taką karteczkę akurat zrobiłam, żeby zabrać odpowiednie rzeczy do plecaka i taką karteczkę możecie sobie wkleić gdziekolwiek, może to być tablica tak klasycznie, mogą to być drzwi, albo może to być własne czoło. Ważne, żeby zapamiętać, co potrzebujemy zabrać ze sobą. Jeśli zaś idziecie do swojej szkoły po raz pierwszy lub macie nowy plan zajęć, którego za Chiny nie możecie zapamiętać, jest bardzo prosta sprawa, żeby zawsze go mieć przy sobie. Telefon macie cały czas ze sobą, cały czas go używacie. Dlaczego więc nie ustawić sobie planu zajęć na ekran blokady? Bardzo prosta sprawa, bardzo łatwa do wykonania. Ja tak robiłam, zawsze tak robiłam i zawsze to się sprawdzało i w tym roku, jak będę szła na uczelnię, też mój plan zajęć wyląduje na moim telefonie.
Obrazy, obrazki, obrazeczki są dosłownie wszędzie, w moim pokoju również. A czy wiedzieliście, że w swoich obrazkach możecie zawrzeć ściągi oraz takie ważne informacje, które musicie zapamiętać na kartkówkę czy na sprawdzian? Ja na przykład tak zrobiłam z moim materiałem z chemii, jak się uczyłam na maturę, ponieważ swój plakat filmowy zamieniłam w ramce na moje notatki z chemii organicznej, tak jak tutaj widzicie. Miałam również zamiast tablicy, którą mam teraz, kolejny obrazek, gdzie były zawarte karteczki z biologii. Dzięki temu po prostu patrzycie w jakieś losowe miejsce, o akurat patrzycie na swój dawny obrazek, a tam macie swój materiał z chemii. Albo na przykład jeśli robicie przerwę w nauce, patrzycie się powiedzmy w ścianę, to nie patrzycie się w pustą ścianę, tylko patrzycie się w materiał do zapamiętania. I wierzcie mi, ten materiał wtedy naprawdę bardzo łatwo wchodzi do głowy. A jak już przy notatkach jesteśmy, to teraz Wam wytłumaczę, dlaczego ja robię notatki i dlaczego Wy również powinniście robić swoje notatki. Jest taka zasada, zresztą podobno udowodniona naukowo, że to, co zapiszecie, to jest tak, jakbyście daną rzecz siedem razy przeczytali. Także zastanówcie się sami, czy wolicie przeczytać zdanie siedem razy, czy zapisać je raz i je lepiej zapamiętać. Ja oczywiście wolę je zapisać, także jeśli potrzebujecie coś zapamiętać, to pomyślcie, czy przypadkiem nie powinniście sięgnąć po jakąś karteczkę. Teraz jest ogromny wybór, nie musicie robić pięknej, kaligraficznej notatki. Są choćby karteczki złożone w takie fiszki, które możecie zabrać ze sobą na lekcję. Są również karteczki w pudełeczku, gdzie macie podzielone alfabetycznie karteczki i tam możecie zapisywać słówka czy inne ważne rzeczy, które są warte waszego zapamiętania. No ale jak się uczyć, żeby się nauczyć? Najlepiej zapamiętujemy to, czego uczyliśmy się przez pierwsze dwadzieścia minut nauki. Jeśli zrobimy sobie przerwę, to można powiedzieć, że zaczynamy ten cykl od nowa. Dzięki przerwom właśnie wydłuża się żywotność komórek w hipokampie, przez co zdobyta wiedza zostaje zapisana w pamięci długotrwałej w waszym mózgu. Dodajmy do tego jeszcze częste powtórki, mamy pewność, że wiedza pozostanie z nami na bardzo, bardzo długo. A jak często robić takie przerwy? Skoro najlepiej zapamiętujemy podczas pierwszych dwudziestu minut, ja polecam robić przerwy co dwadzieścia pięć pół godziny. Jest taka zasada Pomodoro, mówi ona właśnie o dwudziestu pięciu minutach i dodatkowo jeszcze można tą chwilkę poświęcić na skoncentrowanie się, rozgrzewkę i możemy zasiąść do nauki. A jak zrobić, żeby się tego czasu pilnować? Można sobie oczywiście ustawić budzik, ale choćby na komputerze czy w przeglądarce jest strona Pomodoro Timer.
Oraz Tomato Timer, której używam ja, która pozwala Wam właśnie tego czasu się pilnować, da Wam odpowiednie powiadomienie, gdy ten czas się skończy. Jest również podział na krótką przerwę pięciominutową i długą przerwę dziesięciominutową, z której jak najbardziej macie prawo skorzystać. Ważne tylko, żeby w tym momencie nie sięgać po telefon, bo to wcale tak nie działa. To jest czas na zapytanie się mamy co na obiad, na pójście do pokoju, pogłaskanie psa, czy przekąszenie jeszcze czegoś bądź uzupełnienie zapasów jedzenia. A nie na takie rozpraszacze, o nie, nie. To dopiero po zakończeniu nauki. A jeśli chcecie zaoszczędzić jeszcze więcej czasu, to wystarczy ukrócić sobie szukania strasznie długiego danego zagadnienia w Google, ponieważ na ratunek przychodzi Wam Google Scholar. Jest to jak najbardziej dostępna część wyszukiwarki Google, która w wynikach podaje Wam tylko ważne artykuły, informacje, których konkretnie szukacie, bez zbędnych pierdół, bez jakichś tam reklam i takich tego typu rzeczy, które mogą Was rozpraszać, tylko konkretna, rzetelna wiedza. Super sprawa, naprawdę gorąco Wam polecam. A za to, jeśli jesteście zmuszeni bądź macie ochotę nauczyć się nowego języka, to zawsze najlepiej jest zacząć od pierwszych stu najczęściej używanych słów. Dzięki temu będzie Wam od razu na dzień dobry łatwiej tworzyć zdania, łatwiej będzie Wam przyswoić gramatykę, także najważniejszą rzeczą jest właśnie znaleźć te sto najczęściej używanych słów w danym języku. A kiedy nasza nauka w ciągu dnia jest najefektywniejsza? Badania pokazują, że między czwartą a szóstą rano, ale wiadomo, raczej nikt o takiej porze nie będzie się uczył. Mimo to dobrym sposobem jest nastawić sobie budzik tą godzinkę wcześniej na spanie, żeby następnego dnia godzinkę wcześniej wstać. Dzięki temu będziemy mogli jeszcze znaczną część swojego mózgu wykorzystać. Potem w dzień wykorzystujemy około pięćdziesiąt procent mózgu, a już w godzinach wieczornych, wręcz nocnych, kiedy się uczymy bardzo późno, wykorzystujemy raptem dwadzieścia procent swoich możliwości. No ale kiedyś musi też nadejść pora na spanko. I kiedy takie spanko wykonać i jak długo może ono trwać? Tutaj powiem oczywiście o drzemkach, bo odnoszą się one oczywiście do uczenia się. Kiedy chcemy sobie zrobić przerwę, już jesteśmy wykończeni, chcemy sobie trzasnąć drzemkę. I teraz tak, jeśli zrobimy sobie drzemkę około dziesięć do dwudziestu minut, to wzmocnimy naszą czujność, będziemy się szybciej regenerować. Jest to naprawdę dobry pomysł, aby szybko naładować baterię i wrócić do pracy. Jednakże odradzam Wam takie Powiedzmy drzemki trzydziestominutowe. Badania wręcz pokazują, że po takiej czujemy się zmęczeni, niewyspani i w ogóle chodzimy jak pijane zające. Jeśli chodzi o drzemkę sześćdziesięciominutową, to ona wzmocni nasze zapamiętywanie imion, twarzy, definicji, także również warto sobie takową wziąć pod uwagę. No a taka najdłuższa to powiedzmy te półtora godziny dziewięćdziesiąt minut, to już jest naprawdę bardzo dużo, ale dzięki takiej drzemce dłuższej pobudzamy naszą kreatywność, pomaga to nam ustabilizować emocje, jeśli jesteśmy jacyś tacy zestresowani albo rozdrażnieni. Najłatwiej jest też po takiej drzemce po prostu nam się wybudzić i wstać i ruszać dalej do pracy. Także mam nadzieję, że te porady pomogą Wam się mniej stresować tym rokiem szkolnym czy akademickim, a jeśli się stresujecie, to sięgnijcie po pomarańcze, sok pomarańczowy lub zapach pomarańczowy, ponieważ to właśnie olejki eteryczne zawarte w pomarańczy minimalizują nasz stres. Także gorąco zachęcam do zakupienia czegoś z pomarańczą. Ja na przykład mam moje masełko pomarańczowe do rąk, które wszędzie ze sobą noszę i ten zapach jest naprawdę relaksujący i niweluje mój stresowy tryb życia. No i oczywiście dziękuję Wam gorąco za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Nie wahajcie się dać łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał, ponieważ jeszcze mnóstwo fajnych filmików przed nami. Zapraszam również na mojego Instagrama o nazwie polishnotes przez dwa S. Mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Cześć, cześć!